Pod palącym słońcem krzyki kobiety zakutej w kajdany na skałach rozbrzmiewały po pustyni, gdy Tahuya Ironcloud rozbijał toporem łańcuchy. Bo lata temu stracił swoją żonę w ten sam sposób, ale wtedy nie było nikogo, kto by ją uratował. Arizona pustynią, gdy słońce wisiało na południowym niebie, Tahuya Ironcloud zatrzymał się na swoim koniu. 40-letni wojownik Lakota słyszał metaliczny dźwięk, brzęk łańcuchów. Na tych pustynnych ziemiach dźwięk łańcuchów zwykle oznaczał śmierć. Poprowadził konia między skały. Widok, który zobaczył, przywrócił koszmar sprzed 10 lat. Młoda kobieta Comanche była przykuta do dużego kawałka skały. Leżała półprzytomna. Było widać, że jest w ciąży i czas porodu się zbliżał. Zitkala, szepnął do siebie. Imię swojej żony. Ona też została tak znaleziona 10 lat temu, ale wtedy było już za późno. Właśnie w tym momencie wszystko się zmieniło. Gdy kobieta otworzyła oczy, w oczach Tahuya zobaczyła nie strach, ale determinację. Kto ci to zrobił? Zapytał w języku Lakota. Wikasa Blackhorn, szepnęła kobieta. Jego banda mnie ukarała. Twarz Tahuya stężała. Znał Blackhorna. Ten sam człowiek zabił jego żonę Zitkala. Wyjmując topór, ręce Tahuya drżały. Każde uderzenie w łańcuch przypominało ból przeszłości. Dźwięk łamania metalu cofał czas. Zatrzymaj się, powiedziała kobieta. Ja jestem Enola Redfeather. Jeśli mnie uratujesz, oni cię też wezmą na cel. Tahuya wahał się. Nazywam się Tahuya Ironcloud i nikt na tych ziemiach nie może skrzywdzić niewinnego. Ale najszokującą rzeczą było to, gdy ostatni łańcuch pękł, Enola upadła na ziemię. Bóle porodowe rozpoczęły się. Jej oddech był szybki i płytki. Dziecko się rodzi, wyszeptała, chwytając brzuch. Ale jeśli Blackhorn dowie się, że żyje, zabije nas wszystkich. Tahuya spojrzał na horyzont. Pył w oddali oznaczał jeźdźców. Za późno na obawy, powiedział, podnosząc ją delikatnie. Mój rancho jest mil stąd. Musimy się dostać tam przed nimi. Posadził Enola na swoim koniu. Wsiadł za nią. Jej ciało było gorące od gorączki i wyczerpania. Każdy krok konia wywoływał u niej skurcz bólu. Dlaczego mi pomagasz? Zapytała słabym głosem. Jestem Comanche, twoi ludzie i moi wrogowie od pokoleń. Tahuya nie odpowiedział od razu. Obraz Zitkala, jego zmarłej żony, przemknął przez jego umysł. Bo kiedyś nie udało mi się uratować kogoś ważnego, powiedział w końcu. Jeszcze nie widziałeś największej niespodzianki.
Pył się zbliżał. Słychać było już turkot kopyt. Blackhorn z 5 ludźmi galopował po ich śladach. Są zbyt blisko, wyszeptała Enola. Zostaw mnie, uratuj siebie. Nie ma mowy, warknął Tahuya, popędzając konia. Straciłem już jedną kobietę przez tego potwora. Nie stracę drugiej. Przed nimi pojawiła się wąska dolina. Tahuya znał każdą skałę, każdą ścieżkę. To była jego jedyna szansa. Skręcił nagle w prawo, prowadząc konia przez wąski przesmyk między skałami. Blackhorn i jego ludzie zostali zmuszeni do zwolnienia. Nie znali terenu tak dobrze. Tam, wskazał Tahuya. Jego rancho było widoczne w oddali. Prosta drewniana konstrukcja, ale bezpieczna. Dotarli do rancho, gdy słońce zaczynało zachodzić. Tahuya zaniósł Enola do środka. Położył ją na swoim łóżku. Jej skurcze były coraz silniejsze. Dziecko już idzie, powiedziała z trudem. Pot pokrywał jej czoło. Tahuya nigdy nie pomagał przy porodzie, ale wiedział, co robić. Lata temu obserwował Zitkala podczas porodu ich syna, zanim oboje zmarli z powodu gorączki. Poczekaj minutę, nie przegap tego szczegółu. Moja żona też była w ciąży, powiedział cicho, przygotowując ciepłą wodę. Ale Blackhorn zaatakował nasze obozowisko. Zabił ją, zanim zdążyła urodzić nasze dziecko. Enola spojrzała na niego z nowym zrozumieniem. Dlatego mnie ratujesz. Próbujesz odkupić przeszłość. Nie, odpowiedział Tahuya twardo. Ratuję cię, bo to właściwe. Z zewnątrz rozległy się krzyki. Blackhorn i jego ludzie dotarli do rancho. Iron Cloud, zawołał gruby głos. Wiem, że tam jesteś. Oddaj mi tę kobietę. Tahuya wziął swój karabin. Zostań tutaj, zajmij się porodem. Ja się z nimi uporam. Nie idź tam, błagała Enola. To pułapka. Moje rancho to mój dom, powiedział Tahuya. Nikt nie może wejść bez zaproszenia. Tahuya wyszedł z rancho z karabinem w rękach. 5 konnych postaci otaczało jego dom. Wicasa Blackhorn, mężczyzna z długimi czarnymi włosami i blizną przez całą twarz, siedział na czele. Tahuya Ironcloud, powiedział Blackhorn z szyderstwem. Dawno się nie widzieliśmy, od czasu, gdy straciłeś swoją śliczną żonę. Tahuya zacisnął pięść na karabinie. Czego chcesz, Blackhorn? Chcę tę kobietę. Ona należy do mnie. Ukradła mojemu synowi konie.
Kłamiesz, odpowiedział Tahuya. Widziałem ją przykutą do skały. To nie wyglądało na sprawiedliwy wyrok. To, co teraz zobaczysz, to nic. Blackhorn zaśmiał się. Sprawiedliwość? Od kiedy Indianin mówi o sprawiedliwości białego człowieka? Nagle z zachodu nadszedł nowy dźwięk. Kopyta końskie. Przez kurz i dym pojawił się jeździec na białym koniu. Starsza kobieta z długimi szarymi warkoczami i tradycyjnym Comanche strojem. Chenoa Skywalker, szepnął jeden z bandytów Blackhorna ze strachem. Właśnie wtedy wszystko się zmieniło. Chenoa była legendą wśród plemion. Szamanka i uzdrowicielka, która nigdy nie poparła przemocy, ale której mocy bali się wszyscy, dobrzy i źli. Wicasa Blackhorn, powiedziała jej stary głos, ale niosący autorytet 1000 lat. Widzę, że znowu prześladujesz niewinnych. Blackhorn skrzywił się. To nie twoja sprawa, stara wiedźmo. Ta kobieta zabiła mojego syna. Twój syn zgwałcił ją, odpowiedziała Chenoa spokojnie. A ona broniła swojego honoru. To prawo natury. Był jeszcze jeden sekret, którego nie znałeś. Chenoa zsunęła się z konia i podeszła do Blackhorna. Jej oczy miały dziwny blask. Ale ty nie wiesz całej prawdy. Prawda, Wikasa? O czym mówisz? Chenoa spojrzała na Tahuya, potem z powrotem na Blackhorna. Ta kobieta, Enola Redfeather. Ona nie jest zwykłą kobietą, Comanche. Tahuya poczuł niepokój. Co Chenoa chciała powiedzieć? Ona jest córką wielkiego wodza Red Eagle'a, kontynuowała szamanka. Tego samego Red Eagle'a, którego zabiłeś 15 lat temu podczas fałszywych rokowań pokojowych. Niewiarygodna prawda wychodziła na jaw. Blackhorn pobladł. To niemożliwe. Red Eagle nie miał córek. Miał jedną, ukrytą od świata, by chronić ją przed takimi jak ty, powiedziała Chenoa. Enola Redfeather to księżniczka Comanche, a dziecko w jej brzuchu to spadkobierca wielkiego wodza. Z rancho dobiegł kolejny krzyk. Poród się komplikował. Tahuya poczuł, że świat obraca się wokół niego. Kobieta, którą ratował, była księżniczką, córką legendarnego wodza. A ty, Tahuya Iron Cloud, Chenoa zwróciła się do niego. Czy wiesz, kim naprawdę jesteś? Kolej na szokujące wyznanie. Co masz na myśli? Zapytał Tahuya, nie spuszczając wzroku z Blackhorna.
Twoja matka nie była Lakota, powiedziała Chenoa. Była Comanche, siostrę Red Eagle'a. To oznacza, że ty i Enola jesteście kuzynami. Cisza spadła jak grom z jasnego nieba. Nawet bandyci Blackhorna przerwali strzelanie. Tahuya poczuł, jakby ziemia usuwała mu się spod nóg. Kłamiesz. Duchy nie kłamią, odpowiedziała Chenoa. Twoja matka uciekła z plemienia, gdy była młoda. Zakochała się w wojowniku Lakota, ale nigdy nie powiedziała ci prawdy o swojej rodzinie. Właśnie w tym momencie wszystko stało się jasne. Blackhorn zaśmiał się szaleńczo. Jakże to romantyczne, kuzyni ratujący się nawzajem. Ale to nic nie zmienia. Oboje zginiecie dzisiaj. Podniósł pistolet, ale Chenoa szybko wyjęła z torby garść proszku i rzuciła w powietrze. Nagle rozległ się dziwny gwizd, a z nieba spadły czarne chmury. Co to jest? Krzyknął jeden z banditów. Moc przodków, odpowiedziała Chenoa. Chroni niewinnych i karze złych. Teraz zaczynał się prawdziwy cud. Wiatr wzmógł się do siły huraganu. Piasek wirował wokół Blackhorna i jego ludzi, ale Tahuya i Chenoa stali w bezruchu, jakby w oku cyklonu. To niemożliwe, krzyczał Blackhorn, zakrywając oczy przed piaskiem. Dla tych, którzy nie wierzą w starą magię, powiedziała Chenoa. Wszystko jest niemożliwe. Konie banditów zaczęły panikować. Jeden po drugim bandyci spadali z siodeł, oszołomieni wichurą. Tahuya wykorzystał zamieszanie. Pobiegł do rancho, gdzie krzyki Enola stawały się coraz słabsze. Prawdziwy punkt zwrotny nadchodził teraz. Wewnątrz rancho znalazł Enola na krawędzi utraty przytomności. Dziecko się rodziło, ale coś było nie tak. Tahuya, wyszeptała. Dziecko nie może wyjść. Tahuya nie miał pojęcia, co robić, ale wtedy weszła Chenoa, spokojnie i pewnie. Odsuń się, powiedziała. To jest praca dla kobiety. Chenoa klęknęła przy Enola i położyła ręce na jej brzuchu. Zaczęła śpiewać starą pieśń Comanche. Jej głos mieszał się z wiatrem na zewnątrz. Nadszedł cudowny moment. Pod dotykiem Chenoa skurcze Enola stały się regularne i silne. W ciągu kilku minut słychać było płacz noworodka. Chłopiec, powiedziała Chenoa z uśmiechem. Silny i zdrowy. Ma ducha wojownika. Tahuya spojrzał na dziecko z mieszanymi uczuciami. To było dziecko jego kuzynki. Ale czy to zmieniało jego uczucia do Enola? Enola otworzyła oczy i spojrzała na Tahuya. Czy to prawda? To, co powiedziała?
Nie wiem, odpowiedział szczerze. Ale nawet jeśli tak, to nic nie zmienia. Moment, gdy połączyły się ich losy. Chenoa zawinęła dziecko w koc i podała je Enola. Ten chłopiec będzie wielkim przywódcą, powiedziała, ale tylko jeśli dorośnie w miłości, nie w nienawiści. Zewnątrz wiatr ustał. Blackhorn i jego ludzie uciekli podczas burzy, pozostawiając tylko ślady kopyt w piasku. Dlaczego mi o tym nie powiedziałaś wcześniej? Zapytał Tahuya Chenoa. Bo niektóre prawdy można poznać tylko w odpowiednim czasie, odpowiedziała stara szamanka. Gdybym powiedziała ci wcześniej, może nie ratowałbyś jej. Może strach przed tym, co powiedzą ludzie, powstrzymałby cię. Ujawniła się siła prawdy. Enola spojrzała na Tahuya z nowymi oczami. Jesteśmy rodziną, wyszeptała. Ale czy to oznacza, że nie możemy być razem? Chenoa zaśmiała się. U Comanche kuzyni mogą się pobrać, jeśli duchy błogosławią związek. A ja widzę, że wasze duchy tańczą razem w harmonii. Tahuya poczuł ulgę. A jeśli nie jesteśmy kuzynami? Jeśli to pomyłka? Wtedy i tak już za późno, powiedziała Enola z uśmiechem. Już cię kocham, Tahuya Ironcloud. Czy jesteśmy kuzynami, czy nie? Moment spotkania dwóch serc. Chenoa wstała i podeszła do okna. Blackhorn wróci, powiedziała. Mężczyźni tacy jak on nigdy się nie poddają, ale następnym razem będziecie gotowi. Co masz na myśli? Zapytał Tahuya. Powiem to plemionom, o księżniczce, która wróciła, o dziecku, które nosi krew wielkich wodzów. Przybędzie pomoc. Tahuya kiwnął głową, ale teraz jego najważniejszą troską była Enola i dziecko. Narodziny nowej nadziei. Jak nazwiemy go? Zapytała Enola, kołysząc dziecko. Tahuya pomyślał chwilę. Red Eagle Iron Cloud, powiedział w końcu. Na cześć twojego ojca. Łzy stanęły Enola w oczach. To piękne imię. Chenoa uśmiechnęła się. Tak, Red Eagle będzie dumny ze swojego wnuka. Miejsce, gdzie sprawa się nie kończy. Gdy słońce zaczęło zachodzić, Chenoa przygotowała się do odejścia. Moja praca tutaj jest skończona na razie, powiedziała. Ale wrócę. Ten chłopiec będzie potrzebował nauki o swoich korzeniach. Dziękuję, powiedział Tahuya. Za wszystko.
Nie dziękuj mi jeszcze, odpowiedziała Chenoa z tajemniczym uśmiechem. Ta historia dopiero się zaczyna. Blackhorn ma sojuszników, których jeszcze nie spotkacie. A dziecko? Dziecko ma przeznaczenie większe, niż może sobie wyobrazić. Z tymi słowami wsiadła na konia i odjechała w zachodzące słońce, pozostawiając Tahuya i Enola samych z ich nowym dzieckiem i nową prawdą o ich przeszłości. Była jeszcze jedna ostatnia niespodzianka. Tej nocy, gdy Enola i dziecko spali, Tahuya wyszedł na ganek. W oddali zobaczył ognie obozowe. Ktoś tam był. Obserwował ich rancho. Czy to byli ludzie Blackhorna? A może członkowie plemienia, którzy przyszli sprawdzić, czy legendy o powrocie księżniczki są prawdziwe? Tahuya dotknął kolby swojego pistoletu. Jutro będzie kolejny dzień, kolejne wyzwanie. Ale dziś, po raz pierwszy od śmierci Zitkala, czuł się kompletny. Miał rodzinę. Prawdziwą rodzinę. I bez względu na to, co przyniesie jutro, będzie ich chronił swoim życiem. Od kiedy człowiek chroni niewinnych przed potworami takimi jak ty? W tym momencie z rancho dobiegł krzyk. Enola rodziła. Słyszysz to? Powiedział Blackhorn. Rodzi moje wnuka. Ten dzieciak ma w sobie krew mojego syna. Tahuya zamroził. Co mówisz? Ta suka zabiła mojego syna po tym, jak ją zgwałcił. Dziecko w jej brzuchu to wszystko, co mi po nim zostało. Nie uwierzysz, ale... Wściekłość wypełniła Tahuya. Zrozumiał teraz prawdę. Enola nie była złodziejką. Była ofiarą. I teraz Blackhorn chciał zabrać jej dziecko jako zemstę. Nigdy jej nie dotkniesz, warknął Tahuya. Och, ale dotknę, odpowiedział Blackhorn. I ciebie też zabiję, tak jak zabiłem twoją żonę. To było za dużo. Tahuya podniósł karabin. Pierwszy strzał Tahuya trafił jednego z ludzi Blackhorna z konia. Pozostali czterej rozpierzchli się, szukając osłony. Z rancho dobiegały krzyki Enola. Dziecko się rodziło, a ona była sama. Tahuya skulił się za drewnianym płotem. Kule świstały nad jego głową. Muszę wrócić do niej, pomyślał. Blackhorn krzyknął do swoich ludzi. Podpalcie rancho. Jeśli nie można ich mieć, nikt ich nie będzie miał. Jeden z bandytów rzucił pochodnię na dach. Płomienie zaczęły się szerzyć. Gdy zbliżała się chmura kurzu, Tahuya Ironcloud zacisnął karabin. Tahuya wiedział, że ma tylko kilka minut, zanim cały dom stanie w płomieniach. Musiał podjąć desperacką decyzję. Wybiegł z osłony, strzelając bez przerwy. Trafił drugiego bandytę, potem trzeciego. Blackhorn i jeden człowiek zostali.
Jesteś szybki, Iron Cloud, zawołał Blackhorn, ale nie szybszy ode mnie. Obaj mężczyźni stanęli naprzeciw siebie na otwartej przestrzeni. Dym z płonącego rancho unosił się wokół nich. To za Zitkala, powiedział Tahuya. To za mojego syna, odpowiedział Blackhorn. Obaj sięgnęli po broń jednocześnie. Strzał Tahuya był szybszy. Blackhorn upadł na ziemię, chwytając się za pierś. Ostatni bandyta uciekł na koniu. Tahuya pobiegł do płonącego rancho. Dym wypełniał każdy kąt, ale słyszał płacz dziecka. Znalazł Enola przy łóżku, trzymającą noworodka. Była słaba, ale żywa. Chłopiec, powiedziała z uśmiechem. Zdrowy chłopiec. Tahuya podniósł ich obu. Wyniósł z płonącego domu. Zewnątrz położył ich bezpiecznie na ziemi, z dala od płomieni. Wszyscy poznali prawdę, ale prawdziwy szok. Enola spojrzała na Tahuya z wdzięcznością. Dlaczego to zrobiłeś? Dlaczego ryzykowałeś życie dla obcych? Tahuya spojrzał na noworodka. Mały chłopiec miał ciemne włosy i spokojną twarz. Bo każde życie ma wartość, odpowiedział. I bo może to moja szansa na odkupienie. Enola wzięła jego rękę. Jak się nazywał twój syn? Atak Honowi, odpowiedział Tahuya. Miał znaczyć taniec niedźwiedzia. To będzie miał tego imię, powiedziała Enola, wskazując na dziecko. Atak Honowi Redfeather Ironcloud. Tahuya spojrzał na nią zaskoczony. Iron Cloud? Jeśli zechcesz, powiedziała cicho. Być jego z ojcem i moim mężem, we właściwy sposób, zgodnie z tradycją. 3 tygodnie później Tahuya zbudował nowy dom na swojej ziemi. Większy, silniejszy. Dom dla rodziny. Enola wyzdrowiała po porodzie. Dziecko rosło silne i zdrowe. Czasami Tahuya przyłapywał siebie na tym, że patrzy na nich i nie może uwierzyć, że to naprawdę dzieje się. Myślisz o niej? Zapytała Enola jednego wieczoru. Trzymała Atak Honowi, karmiąc go piersią. O Zitkala? Tak, odpowiedział Tahuya szczerze. Ale to nie znaczy, że cię nie kocham. Wiem, powiedziała Enola. Serce może kochać więcej niż jeden raz. Moje serce też kochało wcześniej. Tahuya spojrzał na nią ciekawie. Enola nigdy nie mówiła o swojej przeszłości. Jego imię było Naalnish, powiedziała cicho. Był moim mężem. Blackhorn zabił go zanim jego syn mnie zgwałcił. Gdy otworzyli drzwi stodoły, to, co zobaczyli, uciszyło całe miasto. Tahuya wziął jej rękę. Oboje straciliśmy kogoś ważnego, ale może teraz możemy znaleźć szczęście razem. Enola uśmiechnęła się. Po raz pierwszy od miesięcy prawdziwy uśmiech.
Tak, powiedziała. Myślę, że możemy. Rok później ich rancho stało się schronieniem dla innych. Samotni podróżnicy, poszukiwacze, a czasem kobiety uciekające przed przemocą. Wszyscy znajdowali tu bezpieczne miejsce. Atakhonowi robił pierwsze kroki. Jego śmiech wypełniał dom. Tahuya uczył go jeździć konno, a Enola opowiadała mu historię Comanche. Będzie znał obie kultury, powiedziała Enola jednego dnia. Lakota i Comanche. Może zostanie pomostem między naszymi ludźmi. Tahuya kiwnął głową. Tak jak ty stałaś się mostem między moją przeszłością a przyszłością. Gdy przeczytał list, zrozumiał. Przeszłość nigdy go nie opuści. Ale przeszłość nie musiała być przekleństwem. Mogła być lekcją. Tahuya nauczył się, że miłość nie ma granic rasowych ani kulturowych. Że rodzina to nie tylko krew, ale wybór codziennej opieki nad sobą. Wieczorami, gdy słońce zachodziło nad Arizona pustynią, Tahuya, Enola i Atakhonowi siadali razem na ganku. Patrzyli na horyzont, gdzie niebo spotykało się z ziemią. O czym myślisz? Pytała Enola. O tym, jak czasami najgorsze rzeczy prowadzą do najlepszych, odpowiadał Tahuya. Gdyby nie Blackhorn, gdybym nie znalazł cię przykutej do tej skały. Nie bylibyśmy rodziną, kończyła Enola. Nie, uśmiechał się Tahuya. Nie bylibyśmy. Głos, który usłyszeli, był znajomy, ale i tak w sercu Arizona pustyni dwie złamane dusze znalazły swój dom. Nie w miejscu, ale w sobie nawzajem. A ich syn, Atakhonowi, dorastał wiedząc, że jest owocem nie przemocy, ale miłości. Miłości wystarczająco silnej, by przezwyciężyć najciemniejsze strony przeszłości. Ich historia stała się legendą wśród miejscowych plemion. Opowieścią o tym, jak miłość może pokonać nienawiść, jak wybaczenie może być silniejsze od zemsty i jak czasami to, co wydaje się końcem, jest tylko początkiem czegoś pięknego. Na nagrobku Blackhorna, który został pochowany na wzgórzu za rancho, Tahuya wyrzeźbił tylko jedno słowo: przebaczony. Bo wiedział, że trzymanie gniewu to jak trzymanie gorącego węgla, to ty się parzysz. A Enola, która kiedyś była przykuta łańcuchami do skały, teraz była wolna, nie tylko fizycznie, ale emocjonalnie.
Znalazła pokój w ramionach człowieka, który kiedyś był jej wrogiem, ale stał się jej wybawicielem, partnerem i miłością życia. I gdy nocą gwiazdy świeciły nad ich rancho, można było usłyszeć ciche kołysanki. Enola śpiewająca Atak Honowi w języku Comanche, a Tahuya wtórująca w języku Lakota. Dwie kultury, dwie historie, ale jedna rodzina. To był ich nowy początek. I wszystko zaczęło się od tej chwili, gdy usłyszał dźwięk łańcuchów na pustyni i postanowił, że tym razem nie będzie za późno. Ale pewnego dnia, gdy Atak Honowi skończył 2 lata, na horyzoncie pojawiły się nowe chmury kurzu. Tym razem jednak nie niosły ze sobą zagrożenia. Ostatnia niespodzianka nadchodziła. Chenoa Skywalker wróciła, ale nie była sama. Za nią jechało 20 wojowników Comanche w pełnym ceremonialnym stroju. Na ich czele jechał potężny mężczyzna z orlimi piórami we włosach. To wódz Standing Bear, wyszeptała Enola, rozpoznając przywódcę. Brat mojego ojca. Tahuya wziął karabin, ale Enola położyła mu rękę na ramieniu. Nie, oni przychodzą w pokoju. Gdy grupa zatrzymała się przed rancho, Standing Bear zszedł z konia. Jego oczy skupiły się na Atak Honowi, który bawił się przy nogach Enola. Siostrzenico, powiedział Standing Bear głębokim głosem. Przyszedłem zobaczyć dziedzica krwi Red Eagle'a. Wielkie zjednoczenie rodzin się zaczynało. Enola podniosła Atak Honowi i podeszła do wodza. To jest Red Eagle Iron Cloud, syn dwóch narodów. Standing Bear spojrzał na chłopca, potem na Tahuya. A ty jesteś Lakota, który uratował moją siostrzenicę. Jestem, odpowiedział Tahuya, nie cofając się ani na krok. Standing Bear przez długą chwilę mierzył go wzrokiem. Potem nagle uśmiechnął się i wyciągnął rękę. Każdy, kto chroni rodzinę Red Eagle'a, jest naszym bratem, powiedział. Chenoa opowiedziała nam wszystko. O Blackhornie, o twoim odwadze, o tym, jak ryzykowałeś życie dla nieznajomej. Oto moment, który wszystko zmienił. Tahuya uścisnął dłoń wodza. Ona już nie jest nieznajomą. To moja żona i moja rodzina. I będzie chroniona przez oba nasze plemiona, powiedział Standing Bear uroczyście. Od dzisiaj to rancho jest pod ochroną Comanche i Lakota. Nikt więcej nie zagrozi waszemu pokojowi. Chenoa podeszła do Atak Honowi i delikatnie dotknęła jego czoła. Ten chłopiec będzie wielkim przywódcą, powiedziała. Zjednoczy nasze narody jak nikt przed nim.
Przyszłość wyjaśniała się. Standing Bear otworzył skórzaną torbę i wyjął z niej piękny srebrny naszyjnik. To należało do Red Eagle'a, powiedział, przekazując go Enola. Teraz należy do jego córki i jej syna. Łzy stanęły Enola w oczach. Po raz pierwszy od lat poczuła się naprawdę w domu, otoczona rodziną, którą myślała, że straciła na zawsze. Zostańcie na kolację, zaproponował Tahuya. Mamy dużo do omówienia. I tu rozpoczynała się nowa era. Tej nocy wokół wielkiego ogniska wojownicy Comanche i Lakota siedli razem, dzieląc się jedzeniem i opowieściami. Atakhonowi śmiał się i biegał między nimi, nie wiedząc o różnicach plemiennych, widząc tylko ludzi, którzy go kochali. To jest przyszłość, powiedział Standing Bear, obserwując chłopca. Pokolenie, które nie będzie znało nienawiści między naszymi ludźmi. Tahuya spojrzał na Enola, która kołysała się przy ognisku, śpiewając starą pieśń. Tak, zgodził się. To jest przyszłość. Koniec był dopiero początkiem. I tak historia Tahuya Iron Cloud i Enola Red Feather stała się początkiem nowej epoki na Dzikim Zachodzie. Epoką, w której miłość pokonała strach, gdzie różne kultury mogły żyć w harmonii, a dzieci dorastały wiedząc, że są mostami między światami, nie murami, które je dzielą. Dźwięk łańcuchów na pustyni zapoczątkował nie tylko jedno życie, ale przyszłość całych narodów.